A jolt and then you'll die.
Siema, w dzisiejszym odcinku spróbuję wygrać customa u Zakrzaka Top Model. Jak chcecie kolejny odcinek z tej serii, zostawcie trzydzieści łapek w górę i piszcie w komentarzach, u jakiego youtubera mam wygrać customa. A ja wam pokażę teraz moje połączenie. Z takim połączeniem próbuję wygrać. Ale nie wiem, czy mi się uda, bo już kiedyś wygrałem tym połączeniem u Zakrzaka. Ale zawsze można spróbować, widzowie. Pamiętajcie, trzydzieści łapek w górę i kolejny odcinek z tej serii. A ja was zapraszam do oglądania. Siema. Dobra, już jesteśmy w busie, widzowie. Lecimy na karkołomne kino. No i spróbujemy wygrać. Zobaczymy, jak nam pójdzie po prostu. No, tym krzaczkiem jest Zakrzak tam. Dobra, już ocenia widzę.
Kurczę, brakuje mi jakiegoś plecaka.
Przynajmniej, żeby daleko zajść. Bo pewnie nie wygram już tym połączeniem, ale żeby daleko zajść przynajmniej. <laughs> Zabił kogoś. Jakiegoś ochroniarza.
Hmm, ziomek, przepraszam cię, widzę, proszę nie podchodźcie mi pod celownik, hej.
Dobra, pierwszą rundę przeszedłem. Jest dobrze. Może nie wie, że to ja po prostu teraz. Byłoby git, gdyby zapomniał. Dobra, przeszedłem kolejną rundę. Jest dobrze.
Dobra, idąc dalej, idąc dalej, mm, okej, pozdrawiamy tu babeczkę, pozdrawiamy kumpla.
Musimy iść do strefy. Ale wywaliła strefę. Dobra, teraz z parami przechodzimy. Jakimś gorszym skinem muszę się ustawić, żeby było łatwiej. Ała. Czemu mnie chłop walnął? Jakimś gorszym skinem trzeba się ustawić, widzowie. Ten to w ogóle plecaka nie ma. Nie wiem, za kim się ustawić. Nie no, ryba ta jest spoko nawet.
No nie wiem. Dobra, ta taryfiara musi być moja. Nie, nie chcę krzaka, ja chcę taryfiarę. Dobra, mam nadzieję, że nie zabije mnie przy tym bambiku. Nie no, co wy robicie? Zostawcie bambika. Wepchniemy się. Bambik, nie odpuszczę ci. Ale co ty robisz? Zostań tam. Bambik mnie oszukał. Krzaczek nie ma plecaka, więc może przejdę. Co to ma być? Przechodź, Iron Man, przede mnie. Dobra, jestem z krzaczkiem chyba. Nie, zepsułem. Nie, dobrze, jest idealnie. Może przejdę. No zostań już tam, Iron Man, błagam. Nie, zepsułem. Idę na tą stronę. Dobra, aura. Mam nadzieję, że... Albo Bambik. Nie, nie! Zepsułem. <laughs> Wszyscy się boją. Dobra, z kotkiem. Muszę przejść z kotkiem. Jest. Ale fart. Ale fart, że kotek został na końcu, widzę. Mega fart. Ale bo już myślałem, że przegram, jak z kimś lepszym pójdę. Dobra, teraz graffiti rysujemy. Dobra, tutaj się stanę. Narysuję takie graffiti. I no nie powinien mnie zabić, tak mi się wydaje. Dobra, przeszedłem chyba. Piona. Ale dużo osób strasznie żyje jeszcze. A mała strefa jest. Dzięki. Apteczkę mógłbyś pożyczyć.
O, Zakrzak. Dobra, przeszedłem. Chyba. Zabił mojego kolegę. To był mój przyjaciel, z którym piątkę zbiłem. On go tak zabił. Dobra, teraz emotki rzucane. W rzędzie mamy się ustawić, ale taki dwa na dziesięć ten rząd. Taki nieforemny. Nie, nie, mnie nie zabijaj, Zakrzak. Się znamy, dogadamy się, nie zabijaj mnie. Jest. Widzowie decydują, kogo eliminujemy teraz. Mam nadzieję, że na mnie nie głosują, bo jestem ładnym połączeniem. Pokimano zatańczę. Zrobię selfie zara. Ryba, dobrze. Chodź z tym jak chcę, jak w parę. Dobra. Nie wiem, co jest grane, bo włączyłem streama i tu kompletnie nic nie słyszę. Trzeba przekonać jakoś. Chyba widzowie decydują. Jest! Jestem w finałowej dwójce. Jak ja to wygram znowu. Będzie pięknie. Dobry odcinek będzie, widzowie, jak ja to wygram. Fioletowy? Ja i Krzaczek. No to raczej Krzaczek wygra już, mi się wydaje. Że widzowie za Krzaka wybiorą Krzaczka. Ale mam nadzieję, że nie. No, ile można? Ale w niepewności trzyma nas. Nie! Trzecie miejsce. Ale dobra. Pamiętajcie, że jeśli wam się odcinek spodobał, zostawcie trzydzieści łapek w górę i nagram kolejny odcinek tej serii. I piszcie niki youtuberów, których no, mogę zagrać w komentarzach i nie zapomnijcie o kodzie w sklepie. I do zobaczenia. Siema.